Kontynuujemy naszą serię o Fatimie, się powiemy sobie o wizji anioła. O tym, jak anioł wzywa ludzkość do pokuty. Ciebie mnie wzywa. Mam czas na nawrócenie. Warto ją dobrze wykorzystać. Samaria. Witam Cię, na kanale Śladami Ojca Pio, Stanisław Sadowski z tej strony. Tu jesteśmy po to, aby poznać Ojca Pio, pokochać Go, otrzymać łaskę, aby podążać Jego śladami. Dlatego sobie zasubskrybuj kanał, a jeżeli możesz, zostań też podopiecznym Ojca Pio, to grupa, która pomaga nam zdobywać duszę dla Ojca Pio. Piękna sprawa. No i patrzcie, musimy porozmawiać sobie o takim bardzo ważnej sprawie. Kontynuujemy tą książkę Antonio Borelli o Fatimie. To jest książka, która była wydana w 6 milionach egzemplarzy na całym świecie. Ponad 6. W wielu językach przetłumaczona. To jest taka bardzo ważna książka, która ma kilka imprimatur kilku biskupów na świecie. Wielu biskupów ją popierało, bardzo było zadowolonych z tej książki. I co jest ważne, aktualność trzeciej tajemnicy fatimskiej. To jest bardzo ciekawe, ta tajemnica jest jeszcze dzisiaj bardziej aktualna. Dlatego się sobie mówiłem, w szczególności teraz, co mamy za naszą tutaj wschodnią granicą. To jest straszne, co się dzieje. Módlmy się też o ukaranie tych, co rozpoczęli niesprawiedliwą wojnę, o zwycięstwo dobra nad złem, o zaprzestanie tej wojny. Ale też właśnie to jest dla nas takie wezwanie do otrzeźwienia. Co jest ważne, siostra Łucja mówi, że podziela wyraźnie pogląd interpretacji, zgodnie z którym trzecia część tajemnicy składa się z proroczej wizji podobnej do objawień, których można znaleźć w Piśmie Świętym. W Piśmie Świętym mamy różne objawienia, które są proroctwami czasem. Niektóre jeszcze się nie wypełniły. To powiedział ekscelencja Bertone, który spotkał się z siostrą Łucją w 2000 roku. I co jest ważne, właśnie ta cała trzecia część tajemnicy fatimskiej to jest wizja bardzo alegoryczna, bardzo symboliczna. Ciężko się doszukiwać jakichś konkretnych faktów, konkretnych zdarzeń, które by miały miejsce. Ona jednak nam bardzo wyraźnie wskazuje problem moralny dzisiejszego świata. Zapowiedź, więc siostra Łucja właśnie mówi, żeby w 60 roku dopiero otworzyć tą tajemnicę, bo wtedy będzie jeszcze lepiej ją będzie można zrozumieć. I widzisz, co jest ważne, anioł, opowiada siostra Łucja, blaskiem swego miecza wyrzucał języki ognia, które wydawało się, że podpalą świat.
To tak potężny jest po prostu gniew Boży na całą ludzkość. Ktoś powie, ale czemu ja za to odpowiadam? Przecież ja co, żyję, chodzę do kościoła, modlę się. Co ja złego zrobię? A co zrobili ci ludzie złego, że nie wiem, co protestują przeciwko Putinowi? Są ludzie, którzy są przecież przeciwko Putinowi w Rosji. No są. Nie wiem, czy oni to robią tylko z pobudek katolickich, czy też z innych. Ogólnie jest dobrze protestować przeciwko wojnie. Ale trzeba sobie jasno powiedzieć, cała ludzkość obraża świat. Komunizm zabił 100 milionów ludzi co najmniej na świecie. 100 milionów ludzi. Teraz ta ekspansja komunistyczna zabija kolejnych niewinnych ludzi. Sowiecka ekspansja. I trzeba sobie jasno powiedzieć, to jest kara nad światem. I cały świat zasługuje na to. Będziemy o tym sobie właśnie jeszcze mówić. Może dzisiaj jeszcze o tym powiemy, dlaczego świat na to zasługuje. Ale widzimy, ewidentny jest fakt, że anioł nie wykonałby tej czynności popychany do tego swoją własną decyzją, lecz otrzymał on od Boga taki rozkaz. To jest ciekawe, widzisz, anioł nie robi tego z zachcianki. On wypełnia jakiś rozkaz Boży. Aniołowie są posłannikami, przekazują nam jakieś ważne często informacje. To jest właśnie też zapowiedź tego. To jest znaczy, że przyjdzie anioł, który będzie miał płomienie, ale to pokazuje bardzo wyraźnie po prostu gniew Boży, gniew nad światem. Gniew za to, że świat odrzuca przykazania Boże, odrzuca Ewangelię, odrzuca nauczanie Kościoła. Taki rozkaz. Stąd też można łatwo wywnioskować, iż świat znajduje się w takiej sytuacji moralnej i duchowej i zasługiwałby na taką, a nie inną karę Bożą. Jeżeli świat zasługuje już na karę wylania ognistych płomieni. Naród wybrany wielokrotnie był karany właśnie za swoje odejście od prawa Bożego. I co ciekawe, tutaj właśnie kardynał Ratzinger, wtedy jeszcze kardynał, później był papieżem, on właśnie mówi, że ta perspektywa, w jaką pokazuje ta wizja anioła, dzisiaj może to wyglądać, nie potrzeba ognistego miecza anioła. Ludzkość sama sobie może zgotować ten ognisty miecz. No i tylko chociażby widzimy, jak w tej wojnie agresji rosyjskiej, w wojnie niesprawiedliwej, którą ten watażka Putin zaczął, widzimy wyraźnie, diabeł, po prostu widzimy wyraźnie, jak właśnie jest, palone są niewinni ludzie często. Nikogo nie zabili, nikogo nie byli agresywni, są giną po prostu. To jest właśnie, to jest wojna. To jest straszna kara dla ludzkości. I to jest ważne, to jest bardzo ciekawy komentarz. Zatem pierwszym punktem, który należałoby zapamiętać, jest fakt, iż ludzkość jest tak bardzo oddalona od Boga i Jego Kościoła, co przejawia się wyraziście odrzuceniem teoretycznym i praktycznym Jego doktryny i zasad moralnych, że stanowi to akt buntu przeciw Bogu, co z kolei zasługuje na największą karę, na najwyższą karę.
To jest ważne. Będziemy jutro o tym mówić właśnie, kolejnej tej części tej wizji, która jest spójnością. To jest jedna spójna całość. Właśnie Anioł Boży, później mamy też papieża, który idzie po zniszczonym mieście, a później ludzkość powraca do Boga. To jest jakby jedność, która prowadzi do nawrócenia też. Ludzkość zasługuje na tą karę. Ludzkość odrzuciła całkowicie przykazanie Boże. Całkowicie prawo Boże. Nie szanuje się rodziców. Odrzuca się też całkowicie w ogóle, wręcz często się zaprzecza prawom, obowiązkom rodziców. Dziecko może sobie, nie wiem, naskarżyć się na rodziców, pójść i za to, że, nie wiem, cukierka im nie dali rodzice. Rodzicom może być odebrane dziecko. Niszczy się własność przez niebywałe często podatki. Czy też po prostu nie oddaje się to, co się innym należy. Nieczystość, jaka jest rozlana. Ja tu żyję w Warszawie, to widzę po prostu, jak ludzie żyją tak, jakby Boga nie było. Po prostu tak, jakby Boga nie było. Jeżeli się coś powie o Bogu, jeżeli się modli publicznie, to się wściekają po prostu. No widzimy właśnie. I to jest ważne. Należy szczególnie podkreślić ten wniosek, ponieważ w dzisiejszej dobie wielu katolików, nawet tych znajdujących się na widoku publicznym, myśli, mówi i zachowuje się tak, jakby świat znajdował się w zupełnie innej sytuacji. My często jesteśmy taki bamieni taką sytuację, że jest, o ludzie, wspaniała era. Już mamy smartfony, mamy internet tam, 5G. No dobra, no i co? A jaka jest sytuacja moralna? Czy czynisz dobro człowieku? No pięknie, że mamy te smartfony i tak dalej, ale to co? To ta ludzkość się nawróciła dzięki tym smartfonom, dzięki tym Gameboyom i tak dalej? No nie. I to jest bardzo ważne. W tej wizji też, co jest pokazane, to jest to, że Matka Boża prosi, żeby anioł nie doprowadził swojego działania do końca. Ona wręcz interweniuje swoim miłosierdziem. Ona daje czas dla świata. Bo ona właśnie tam płomienie rzucane przez anioła w kierunku ziemi gasły w zetknięciu z blaskiem, jaki promieniował z prawej ręki Matki Bożej w jego kierunku. Pisze siostra Łucja. I to jest bardzo ważne. Oznacza to, że Matka Boża posiada miłosierne zamiary w stosunku do świata i chce dać mu szansę zbawienia. Ciekawe, Matka Boża daje nam ciągle szansę. Ten czas, jaki ci jest dany od Boga, ten czas, jakim żyjesz, jest szansą. Pomimo tego, ile każdy z nas grzeszył, każdy z nas obrażał Boga, Pan Bóg daje nam szansę jeszcze do nawrócenia. Daje nam ten czas. Wykorzystaj go dobrze. Tak jak ojciec Pio wzywał ludzi do nawrócenia, wzywał ludzi do pokuty. Po co ojciec Pio tak długo siedział w konfesjonale? Po co by to było tak? Siedzieć w konfesjonale tak godzinami, po 10 godzin, po 15 godzin dziennie w konfesjonale. Niezmordowanie po prostu, ratować duszę. Wyrywać duszę z rąk szatana.
Po co ojciec Pio robił? Bo była tragiczna sytuacja. Po co on tyle znosił umartwień? Za świat właśnie modlił się. Umartwiał się. Przyjmował ogromne cierpienia, przyjmował stygmaty przez 50 lat. Był 50 lat na krzyżu. Znosił to za ciebie, za mnie, za nawrócenie świata. Widzimy, że ojciec Pio musiał tak cierpieć, to znaczy, że była już sytuacja wtedy ohydna, a dzisiaj jest jeszcze, jeszcze bardziej ohydniejsza. Ale Matka Boża daje nam czas. Widzisz? Lecz do tego konieczne jest, aby ludzkość uznała swój grzech i uczyniła pokutę. To nie jest tak, że właśnie Matka Boża daje nam czas, mamy miłosierdzie Boże. Bardzo dobrze. Pan Bóg daje nam ten czas miłosierny, ale Pan Jezus powiedział do siostry Faustyny, teraz przychodzę jako miłosierny, ale przyjdę jako sprawiedliwy też. Mniej więcej takie słowa dawał. To nie jest tak. Niektórzy, ja widziałem też w komentarzach, tam pisali, a przecież Polska ocaleje. No dobrze, to, że Polska ocaleje, czy nie wiem, w Portugalii będzie zachowany dogmat wiary. Tak, a to nie znaczy, że przykładowo, czy ten dogmat nie będzie nadszarpany, czy też Polska nie stanie się czegoś strasznego dla Polski. Druga wojna światowa przeszła po Polsce. To była straszna kara. W Portugalii biskupi poświęcili kraj Niepokalanemu Sercu. I Portugalia dzięki temu ominęła ją rewolucja komunistyczna, krwawa rewolucja. Widzisz, jak to jest potężne. Też ma taka modlitwa, ofiarowanie się, ofiarowanie całego kraju publicznie, przez władzę, przez biskupów, przez cały naród. Bo nie może być tak, że prezydent coś robi, a my sobie co innego robimy. Nie, to musi być całkowite. Lecz to nie jest konieczna pokuta, dlatego na końcu tej sceny anioł wskazuje prawą ręką ziemię, powiedział mocnym głosem: pokuta, pokuta, pokuta. Widzisz, ta wizja, powiedziała siostra Łucja, będzie jeszcze lepiej rozumiana w latach 60. W 60 roku, kiedy była tragiczna sytuacja moralna świata. Kiedy wybuchała rewolucja kulturalna, rewolucja seksualna. Wymyślano pigułki antykoncepcyjne. Mówiono, a Boga nie ma, można robić coś, rób ta co chce, tak wmawiano ludziom. To tragiczny bunt całego też młodego społeczeństwa i starszego właśnie przeciwko Bogu. Akceptowanie komunistycznych zasad. I co jest bardzo ważne, fakt, iż anioł woła mocnym głosem i powtarza trzykrotnie pokuta. Tutaj doktor Borelli mówi właśnie, to pokazuje bardzo wyraźnie, że to nie może być powierzchowna pokuta. Więc to nie wystarczy tylko, że ja pójdę tam, trochę się pomodlę. Albo ten. Nie. To znaczy, ta pokuta to ma być dogłębna. Co to jest dogłębna pokuta? To jest porzucenie po pierwsze grzechu.
Porzucenie grzechów ciężkich, których jeżeli dopuszczasz się. I co jest ważne, siostra Łucja, Pan Jezus objawił się, ja to dzisiaj czytałem w tej książce, to jest bardzo ważne. Właśnie mówi, szczególnie mi się miło umartwienia i te umartwienia powinni robić ludzie, które też szczególnie te, które oddalają ich od grzechu. Masz problem z, nie wiem, z pychą, umartwiaj się. Umartwiaj swój język, umartwiaj swój wzrok. Umartwiaj swoje ciało, chociażby teraz mamy post. Warto pościć. Warto odkryć to piękno postu, tą złotą zasadę, która pomaga nam właśnie wyrwać się z rąk szatana. Pan Jezus właśnie mówił, są grzechy, których można tylko wyrwać się z nich tylko modlitwą i postem. Niektóre demony można odrzucić. To jest tak potężne. Potężny jest post, widzisz? On jest egzorcyzmujący. Jutro będziemy to kontynuować, ale widzisz, więc to jest bardzo ważne, to jest wezwanie do pokuty, ta trzecia tajemnica. Bardzo wyraźnie. Wzywa Matka Boża świat do pokuty. Daje czas jeszcze, bo ona ochrania nas miłosiernym płaszczem. I co jest ważne, właśnie tak jak jak to się nazywało, ta Arka Noego była prefigurą Matki Bożej. Tam schroniło się kilka osób i kilka tych zwierząt. Teraz my możemy się schronić pod płaszczem Matki Bożej. Ty, ja, pod jej niepokalanym sercem. Niepokalane serce, a więc nabożeństwo do woli Matki Bożej też. Do tego, co Matka Boża chce. Bo serce reprezentuje w języku biblijnym wolę. A więc mieć nabożeństwo do woli, do serca Jezusowego, do serca Matki Bożej, to jest nabożeństwo do tego, co oni chcą od nas. Też patrzeć, jak ta wola, podziwiać tą wolę, podziwiać jej, no piękno po prostu. Takie niebywało, takie pójście na całego po prostu Matka Boża. Idzie i się rzuca, jak strażak po prostu. Są strażacy, się rzucają w płomienie po prostu. Tak samo Matka Boża robi. Ratuje nas. Ratuje nas. Pomódlmy się. Ty za mnie, ja za Ciebie i do jutra. Kontynuujemy rozważania o Fatimie. Maria. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
In nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo, e così sia. Sia lodato Gesù e Maria, oggi e sempre.